W listopadzie i w grudniu dwie polskie grupy wzięły udział w seminariach organizowanych przez Instytut Yad Vashem w Jerozolimie i Państwowe Muzeum Auschwitz-Birkenau w Oświęcimiu. Dwutygodniowy pobyt w Izraelu miał wzbogacić wiedzę na temat historii i kultury Żydów oraz Holokaustu. Wśród uczestników byli między innymi nauczyciele, pracownicy miejsc pamięci oraz instytucji zajmujących się edukacją o Holokauście, księża i dziennikarze. Realizowane przez Yad Vashem od piętnastu lat seminaria dla edukatorów z Polski cieszą się ogromnym powodzeniem. Chętnych do wyjazdu jest zawsze kilkakrotnie więcej niż miejsc. Uczestnicy kursu wzięli udział w kilkunastu warsztatach idealnych do wykorzystania w pracy z młodzieżą oraz wysłuchali kilkudziesięciu wykładów trwających w sumie ponad sto godzin, między innymi o dziejach i kulturze Żydów europejskich, o wkładzie Żydów polskich do żydowskiej tradycji, o źródłach antysemityzmu, różnorodności żydowskiej tożsamości, o obojętności świata w obliczu zagłady, a także o ocalałych i trudzie tworzenia państwa Izrael. Szczególnie gorące debaty obracały się wokół tematu biernych obserwatorów, zagłady, Judenratów, odpowiedzialności Niemców, zróżnicowania żydowskiej kultury, a także skomplikowanej sytuacji na Bliskim Wschodzie oraz oczywiście stosunków chrześcijańsko-żydowskich i polsko-izraelskich.
Seminarium było bardzo dobrze przygotowane. Wykładowcy i osoby, które przeprowadzały warsztaty, wiedziały, o czym mówią, były specjalistami w tej swojej dziedzinie. Wydaje mi się, że było mi to potrzebne, chociaż przed przyjazdem zajmowałem się już Holokaustem, antysemityzmem, ale spotkanie na przykład z profesorem Gutmanem czy z innymi osobami, które są w tej dziedzinie autorytetami, jest naprawdę ważne dla mnie i wydaje mi się, że było to, był to czas, który dobrze było tutaj spędzić i chciałbym przyjechać na, na przykład na seminarium drugiego stopnia, gdyż wiedza, którą tutaj uzyskaliśmy, jest to tylko pewna, pewien wycinek wiedzy, który należy rozszerzać, należy czytać, ale również spotykać się z ludźmi, którzy mogą w sposób bezpośredni wnieść coś nowego do, do naszej wiedzy, jak również dać pewne wskazówki, które, według których możemy dalej w kraju postępować, czytać, szukać. Wiemy wtedy, gdzie jakie źródła są, gdzie są one dostępne, w jaki sposób z nich korzystać. Także wydaje mi się, że seminarium było naprawdę udane. Mieliśmy nie tylko możliwość uczestnictwa w zajęciach, ale również poznawanie Izraela, co nie jest też bez znaczenia.
Olbrzymim przeżyciem dla uczestników była uroczystość nadania tytułu Sprawiedliwego wśród Narodów Świata Stanisławie Sławińskiej z Grodziska Mazowieckiego. Jeszcze żadna polska grupa seminaryjna nie uczestniczyła w takim wydarzeniu w Yad Vashem. W imieniu polskich seminarzystów głos podczas uroczystości zabrał Zbigniew Bartuś.
Panie Esfiro, Panie Romanie, Panie ambasador, Panie sędzio, proszę mi wybaczyć troszkę łamiący się głos, ale Bóg mi świadkiem, że wszyscy, którzy tam siedzimy, bardzo się wzruszyliśmy tutaj tym, co się wydarzyło na naszych oczach. Ja chciałem powiedzieć troszkę górnolotnie, ale to jest chyba ten czas, kiedy powinny takie górnolotne słowa paść. My ludzie potrzebujemy drogowskazów. Bez nich w drodze, w drodze do domu, szkoły, pracy, do bliskich nie wiedzielibyśmy, gdzie jechać, jak jechać. Rozbilibyśmy się na pierwszym skrzyżowaniu, wypadlibyśmy z drogi na zakręcie, runęlibyśmy w przepaść. Nie zawsze zdajemy sobie sprawę z tego, jak często groziło to i grozi ludzkości. Fakt, iż nie rozbiliśmy się na kolejnych skrzyżowaniach, że udało nam się zawrócić z drogi wiodącej wprost do przepaści, zawdzięczamy wybitnym jednostkom. Szczególne miejsce wśród nich zajmują sprawiedliwi. Ratując współbraci, ocalili świat. Stali się w ten sposób i na zawsze pozostaną żywymi drogowskazami ludzkości i człowieczeństwa. Ocaliwszy świat, zyskali moc ratowania go w przyszłości. Naszym zadaniem, misją ludzi zajmujących się edukacją i odpowiedzialnych za edukację kolejnych pokoleń jest podążać drogą wskazaną przez sprawiedliwych, takich jak Stanisława Słowińska.
Bardzo ważne było również spotkanie w liceum Z I F z uczniami przygotowującymi się do wyjazdu do Polski. Polscy seminarzyści mieli także okazję zobaczyć Izrael od strony turystycznej. Zwiedzili między innymi zabytki Starej Jerozolimy z Bazyliką Grobu Pańskiego, Drogą Krzyżową i Ścianą Płaczu, odwiedzili malowniczą twierdzę Masada na pustyni judejskiej i wykąpali się w Morzu Martwym. Pojechali także na północ Izraela, gdzie mogli zobaczyć Nazaret, Jezioro Galilejskie, przepiękne ogrody Bahajów w Hajfie, a także Tyberiadę i Cezareę Nadmorską.